O.
Halo, halo, cześć Andrzejku! Czy słyszysz w oddali, jak maszyna chodzi? No? Słuchaj, odpaliła, ani się nie zająknął. No, tylko tam chyba na tych podkręconych nieco, nie? Bo ma takie wyższe. Proszę?
Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy na jachcie Zija i płyniemy na Baltic Sail, na rejs, prawda, który no, wprowadzi nas do portu końcowego na operację Baltic Sail.
A, a ja myślałem, że to już tam ten, tam Aha.
To co roku się odbywa w Gdańsku, zlot żaglowców.
No
No ten żaglowiec, którym ja teraz płynę, zowie się Zija.
będziemy widzieć. No ja tam za jakąś godzinę wchodzę, bo tu jeszcze tak dwadzieścia minut będę miał do wejścia i potem tam.
No się wypłynął i z portu y, Sopot. I teraz będziemy za chwilę wpływać, y,
Co?
wpływać, proszę Państwa, na ten.
Wy na wieczór, no, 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 no.
Y, na...
Ze mną nie będziecie. Się rozpogodziło teraz.
Bo przed chwilą padało jeszcze, a lało, lało jak piorun. No tutaj mamy pokład mokry, widać. Ale to nie z powodu, że fala taka wysoka, tylko z powodu właśnie, że ten, że tutaj padało. No jesteśmy tutaj na jachcie i, i, od, i płyniemy. Za chwilę będzie zmiana wachty, jak to musi być. Przejmę stery. Czyli zrobię abordaż jako czerwony korsarz, kontradmirał morskich drużyn strzeleckich. I po prostu popłyniemy do portu Gdańsk na Baltic Sail. Zaraz dwa słowa zamienimy z kapitanem, może coś powie o tym jachcie, który tutaj prowadzi. No tutaj widać różne elementy żegla, bomby, prawda, żeby można było tego. Panie kapitanie, panie kapitanie, dwa słowa dla Pomorskiej Telewizji Narodowej powie pan. Panie kapitanie. My tu idziemy do pana kapitana. Dzień dobry, panie kapitanie, Pomorska Telewizja Narodowa. Może pan coś powie o tym jachcie? Jaki on jest duży?
Piękny, duży, dwadzieścia dwa metry.
Ile ma metrów? Aha. I, i długo pan już pływa takim jachtem?
Takim jachtem od pięciu lat.
Pięć lat pływa. A przedtem pan miał inny.
Wcześniej?
Wcześniej.
<clears throat> Wcześniej miałem pięć lat mniej.
Pięć lat nie, ale jacht był pięć, pięć metrów krótszy, czy tamtej? No dobra, a, a niech pan powie, a, a, a jaka powierzchnia żagli?
<laughs> dwieście metrów plus genaker czterysta.
dwieście metrów. Genaker czterysta. O kurde, to porządna ilość szmat, że tak powiem po żeglarsku, ale proszę pana, i co, załogi ile pan zabierasz?
Tak jest.
Na maksa, na maksa.
E, no, dwadzieścia osób. A czy załogi nie, no.
dwadzieścia osób. Aha, ludzi może pan. Ale załoga ile wystarczy, żeby obsłużyć go?
A. No jak widać, dwie osoby wystarczy.
Dwie osoby, no. No to co, zrobimy zmianę jachty?
No, nie ma sprawy.
Pan weźmie kamerę, a ja wezmę, a ja wezmę ten.
Dobra.
Może ja parę słów powiem. O.
Dobra.
No wiadomo, że...
Masz doświadczenie w tym.
Tak, no sternik morski w końcu.
O.
O. Zatoniłam, zatoniłam. O, no tak to jest. I patrz, patrz co tam widać. O, i teraz, proszę Państwa, taki jacht to się prowadzi dość, dość ciężko, bo to jest ciężki jacht, ale i przy, przy, przy takich, przy takich yy, większych wiatrach, nie, to jeszcze ciężej, nie? Ale teraz to można powiedzieć, to tam, yy, to jak to mówią, leciutko idzie. I płyniemy kierunek Westerplatte. Yy, I potem skręcamy w prawo, czyli wchodzimy do portu. Yy, no oczywiście trzeba się zameldować tam przez radiotelefon kapitanatowi portu. Prawda, panie kapitanie?
Tak jest.
Tak jest. No i potem dalej już popłyniemy na, do kei tam, gdzie nas zasumują na Baltic Side, gdzie będzie więcej żaglowców, no to dalszy ciąg filmu będzie stamtąd. Dziękuję. Zamykamy klapkę.
Zamykamy, tak?
Zamykamy, o, klapkę, dobra.
Dobra.